Trzy lata małżeństwa. Kiedy wraca do domu, to tylko po jedną rzecz. Jedną jedyną. Seks. Przestań, proszę.
Ewo, spójrz na mnie. Spójrz na mnie. Jeśli tego nie chcesz, powiedz. Krzyknij. Cokolwiek.
Declan, jestem niemową. Jeśli chciałeś kogoś, kto może powiedzieć, że cię kocha, czemu wciąż ze mną jesteś?
Nie zapomnij, kim jesteś. Mój dziadek ci pomógł. A ja szanuję jego ostatnie życzenie, nic więcej. Zawsze będę o ciebie dbał, ale nie śmiej mnie kochać. Jasne? Po prostu leżysz tu, tak jak kłoda.
Serio znowu poszedłeś do domu? Nie wierzę, że poleciałeś po naszej randce do tej swojej niemowy.
Patrzyłaś na mój telefon?
Nie. To bez znaczenia. Twoje serce już należy do Seleny. Nie pozwól, bym cię powstrzymywała. Zrobię śniadanie.
Declan, kochanie.
Matko.
O, jesteś tu. Jest tu ona. Myślałam, że to przyjęcie rodzinne. Boże, Ewa, usiądź, denerwujesz dziecko.
Ewo, jesteś żoną mojego brata od trzech lat. Nie sądzisz, że to pora postarać się o dziecko?
Aborcja jest ustalona, pozbądź się tego teraz.
Proszę, chcę mieć dziecko Declana.
Oszalałaś! Chcesz go przekląć dzieckiem niemową?
Tego chce Declan?
To, czego ja chcę, chce też Declan.
Może za bardzo się łudziłam. To nie tak, że nie chcę, to...
No, dość. Marni, nie poruszaj tego tematu. Jedna niemowa w rodzinie to już zbyt wiele. Boże, jesteśmy Calvetimi.
Martwi się o Declana. Nie może spędzić swojego życia jako mąż niemowy, która nie może mieć dzieci. Mówisz o dumie z rodziny. To byłby koniec naszego rodu.
Powiedziałam dość.
Słuchajcie, na nas już czas, musimy iść.
Ale dopiero przyszliście.
Rosji przerzuca towary w naszych dokach.
Hmm?
Chodźmy, podrzucę cię do pracy. To, co Marni powiedziała o posiadaniu dziecka, myślałaś o tym?
Twoja matka ma rację. Może lepiej nie próbować?
Cóż, ostatniej nocy nie miałem prezerwatywy.
Wzięłam dziś tabletkę po.
Tak bardzo nie chcesz mieć ze mną dziecka, co?
Co? Czemu on?
Nie chcę, żebyś tu pracowała, jeszcze tak ubrana. Powiedziałem ci, że o ciebie zadbam. Wracamy do domu.
Declan! Declan!
Selena, co ty tu robisz?
Wiedziałam, że jest z tobą twoja niemowa.
Ta. Dobrze, idź. Idź do pracy. Tego chcesz, prawda? Seleno, wsiadaj do auta. Musimy porozmawiać.
Widzisz? Ostrożności nigdy za wiele. Nie wiadomo, co można złapać. Dalej jesteś na mnie zły? Kiedy w końcu się z nią rozwiedziesz? Żebyśmy mogli być w końcu razem.
Słuchaj, wyjaśniłem to. Zapewnię ci dostatne życie, prezenty, wszystko. Poza mną. To obiecałem.
O tak, jak to Lambo, które obiecałeś pół roku temu.
Jutro będziesz miała kluczyki w ręku.
I zero kontaktu z twoją kontraktową żoną przez tydzień. Udowodnij mi, że znaczy dla ciebie więcej niż ona.
Stoi.
Wyglądasz całkiem uroczo w tym stroju. Ale czemu jesteś smutna? O nie. Chodź, porozmawiajmy z nimi. Hej, Declan, czy nie jesteś mężem Ewy? Jak ci nie wstyd?
O, kotku! Niemowa przyprowadziła swojego buldoga.
Nie, przestań go chronić. Jesteś jego żoną. A ona tylko zwykłą kurwą na boku.
A?
Selena.
Kogo nazywasz tylko kurwą, suko?
Kurwę, której szminka jest na policzku Declana. Suko!
Ewo, to twoja wina. Błagałaś, żebyś mogła tu pracować i tak mi odpłacasz?
To nie moja wina.
Nie do wiary. Wiedziałem, że Remi ma na nią zły wpływ. Naprawdę myślisz, że może o ciebie zadbać? Wiesz co? Muszę załatwić poważne interesy. Seleno, wsiadaj do auta!
Zapłacisz mi za to.
Wrócisz w tym stroju pieszo. Zobaczysz, jak to jest, gdy cię nie chronię.
Ewo, masz dziś wolne. Odwiozę cię do domu.
Nie. Kazał mi iść pieszo, więc pójdę.
Ewo, proszę.
Chroniłeś mnie. Obiecałeś, że nic mi się nie stanie. Ale to było dawno temu.
Ewa od teraz zamieszka z nami. Jej rodzice byli wobec nas lojalni, ale zostali brutalnie zamordowani. Znajdziemy sprawców i pokażemy im, że w naszym mieście tak się nie robi. Jesteś za nim odpowiedzialny. Chroń ją. Słyszałeś, co powiedziałem?
Tak, dziadku. Nie pozwolę, by ktoś cię znowu skrzywdził.
Nie można wchodzić ani wychodzić. Rozkazy pana Calvettiego.
Od trzech godzin jestem w domu. Czemu Eva nie wróciła? Może została u Remi.
Czułam się z tobą bezpieczna. Ale coś się zmieniło, prawda?
Proszę pana, coś jest nie tak z Ewą!
Hej, chodź do mnie. Hej. Co ja zrobiłem? Co bym zrobił, gdybym znów ją stracił?
Słuchałem rozkazów dziadka. Ludzie, którzy zamordowali twoich rodziców, już nigdy cię nie skrzywdzą.
Wszystko okej? Co się stało?
Idź do łóżka, Eva. Powiedziałem idź! Nie ma znaczenia, jak mocno szorowałem. Zapach krwi nigdy mnie nie opuścił.
Twoja miłość do mnie zamienia cię w mordercę. Nie mogę już cię obciążać. Czego nie zrobisz, nie próbuj mnie znaleźć.
szesnaście kilometrów. Tyle przeszłaś, bo musiałaś sprawiać problemy.
Przepraszam. Jadłeś?
Ewo, chodź tu. Proszę, nie kłóćmy się już. Rzuć pracę w barze.
Hm? Czemu?
Bo Remi jest toksyczna. Nastawia cię przeciwko mnie. Słuchaj, możesz znaleźć lepszą pracę, pomogę ci.
Proszę, nie chcę odchodzić. Uwielbiam tam pracować.
Ja nie proszę. Koniec z barem. Koniec z Remi. Kropka.
Coś się musi zmienić. Może pora uwolnić nas oboje z tej obietnicy.
Powiedziałem, to koniec. Próbujesz mnie wkurzyć?
Nie. Od dawna chciałam ci to dać.
Remi cię na to namówiła?
To nie ma nic wspólnego z Remi. To ja tego chcę.
Ewa. No dalej, no dalej. Jak ją zmusić, by ze mną została? Chcesz odejść? Dobrze. Możemy wziąć rozwód. Zapłać mi za wszystko, co ci dałem. Co to ma być?
Moja karta bankowa. Jest tam każdy dolar od ciebie, nietknięty. Każdy.
Nie mówię o twoim kieszonkowym. Mówię o wszystkich pieniądzach, które rodzina Calvetti wydała na ciebie.
Znajdę sposób, by ci oddać.
Jak? Zapomniałaś, co się stało, gdy ostatnio uciekłaś? Siedem dni, Ewo. Siedem dni. Myślałem, że umarłaś.
Nie musisz już się mną przejmować. Jeśli się rozwiedziemy, możesz poślubić Selenę. Możesz być szczęśliwy. Może...
Dość. Najpierw oddaj mi pieniądze. Potem możemy rozmawiać o rozwodzie. Nigdy nie pozwolę, by to się stało.
Jesteś moja. Nie pozwolę ci odejść, Ewo.
Podobno twoi starzy dostali to.
Chodź ze mną, chodźmy do domu.
Gdzie jest ten chłopiec, który mnie chronił?
Remi, przestań być uparta i przeproś.
Że co? Mam przeprosić tą sukę? Przypominam ci, że nadal masz żonę, a ty się zadajesz z nią?
Rozmawialiśmy o tym.
Remi, nie bądź uparta. Okej, nie warto zadzierać z rodziną Calvetti. Przeproś. Teraz.
Mam przeprosić kochankę, która paraduje z żonatym facetem? Nie, dzięki.
Kochankę? Byłam z nim, zanim ta żałosna niemowa!
Znają się od dziecka, złotko. Razem dorastali. To ona była pierwsza.
Zlitował się nad nią. Jest z nią tylko z litości.
Remi. Przeproś.
Nie ma takiej opcji. Zaniedbujesz swoją niesamowitą żonę i stawiasz pustą, rozpuszczoną laskę na piedestale.
Już dość! Przeproś. Albo... Cóż, znamy tradycję Calvettich. Zraniłaś rękę Seleny, to my zranimy twoją.
Declan, ja przeproszę za nią.
Dobrze. Wiesz co? Dźgnij się w dłoń zamiast swojej siostry. Wtedy będzie porówno.
Serio? Okej.
Czekaj.
Okej.
Ja nabroiłam. Ja naprawię. Już ją spoliczkowałam. To mogę i dźgnąć.
Ewa, nie powinnaś być w łóżku?
Jestem twoją żoną, naprawię to. Przeproszę Selenę za Remi.
Przyszłaś tu, żeby bronić Remi?
Remi to moja jedyna przyjaciółka. Nie mogę patrzeć, jak się nad nią znęcasz.
Dobrze, ale to nie moja decyzja. Tylko strony pokrzywdzonej.
Tak bardzo przepraszam, Seleno. To moja wina. Proszę, wybacz mi.
Kochanie, nie rozumiem tego. Remi mnie spoliczkowała. I nikt, kurwa, nie będzie mnie bił. I żadne to dziwne machanie dłońmi nie naprawi tego, okej? Tylko słowa.
Ty przeklęta suko!
Hm? Powiedziałam. Powiedz, przepraszam, na głos.
Nie umiem mówić. Proszę, daj mi inny sposób.
Inny?
Mhm. Cokolwiek, co mogę zrobić.
Cóż, jeśli słowa są dla ciebie za trudne, to myślę, że nadszedł czas, aby uhonorować rodzinną tradycję Calvettich. Oko za oko. Hmm?
Declan, będziesz siedział i patrzył, jak ona robi mi krzywdę? Chyba nie ma znaczenia, co się ze mną dzieje, gdy Selena jest obok.